Dobra. Mata Maryla Rodowicz. A Maryla jest serio odkopana? Z hashtagiem Mata dwadzieścia czterdzieści. No zobaczcie. Jakim dziwnym trafem Matczak wypuszcza numer tuż przed wyborami. Realizacja wokali Maryli Rodowicz, Janusz Walczuk dla Saska Studio. Ja pierdolę. Mata już nie oddał swoich wokali Januszowi. Ja, ja się wcale nie dziwię, nie? Ja wam powiem tak, przerażony jestem tym, co się stanie w niedzielę. No i niestety matematyka jest nieubłagana i to się nie zmieni w dwa dni. To był maj, pachniała Saska Kępa. A z czym wam się powinna kojarzyć Saska Kępa? Z T A B. Skurwysynu, zapamiętaj. Ale nieważne. Najpierw Mata na ficie Maryla Rodowicz, to tylko wiosna. Ja, zakładając, iż ten odcinek pojawi się na moim szoterskim koncie, na którym wszyscy jakby tacy, no umówmy się, jakby szanujący się twórcy, ambitni twórcy, rapowi twórcy robią reakcje, bo to wymaga nie lada, kurwa, umysłu, zmysłu i też kreatywności. Więc ja chciałbym ten mój kreatywny, <laughs> tą moją kreatywną twórczość wrzucić na kanał szoterski, ale przypominam jednocześnie, że jest kanał główny, na którym się uzewnętrzniam i robię rzeczy bardziej profesjonalne. To może oznaczać, że tak naprawdę mam chuja do roboty w życiu prywatnym, jeżeli zajmuję się polskim hip-hopem. Ale to już wy ocenicie. Słuchajcie, bo dwadzieścia minut tutaj gadałem. Mata na ficie Maryla Rodowicz. To był maj. Wiecie, co pachniało? Saska Kępa, dlatego Janusz Walczuk realizował wokale pani Maryli. I lecimy. To tylko wiosna. Mata dwa tysiące czterdzieści. Witam widzowie z YouTube'a. <laughs> Dobra. Wiecie, co mnie różni od Kiszaka? Nie, ja też akurat pobiłem Menela.
Wypierdoliłem z klatki jak codziennie rano. Na nogach Adidasa klapki, idę do Żabki nano.
Ale zobaczcie, przepraszam, ja lubię, nie? To idę do żabki, nie? Idę do żabki, jak jest fajnie. Ja lubię takie smaczki, że to jest tak fajnie, płynnie, to jest tak fajnie napisane i fajnie, płynnie przewinięte, że super to brzmi, nie? Idę do żabki, idę do żabki. Nano.
Pierdoliłem z klatki jak codziennie rano. Na nogach Adidasa klapki, idę do Żabki nano. Obok robotnicy małpki już opierdalają. To samo widzę codzień codziennego życia szaro. Ja to ten dziwny przechodzień, co między słupkami slalom robi i patrzy pod nogi, bo podłoga bywa lawą. Chodnik, kocham ten chodnik obstrany na Ząbkowskiej się pyta, czy mi w chłodnik śmietany dać. Proste, no, mówię, że proste. Wolę w słoiku flaki, a nie w nobu futomaki z wodorostem ryż. Znowu biorę ją dla beki, tam gram na Nintendo Switch. Moja niunia bierze dziwne leki, ja się nie leczy nic. Znowu ktoś pod blokiem rano krzyczy, daj się
Szczerze? Zajebiste. Dawno nie słyszałem tak fajnej, luźnej, kurwa, ale dobrze zrobionej jakby nuty Maty. Bo ogólnie Mata, jak robi takie luźne rzeczy, to często one były takie powykręcane, kurwa, on tam piszcz, wiecie, kombinował, świrował, a to jest po prostu przewinięte, kurwa, fajnie.
do Switch. Moja niunia bierze dziwne leki, ja się nie leczy nic.
Nic.
Znowu ktoś pod blokiem rano krzyczy, daj się płodom żyć. Albo rolnicy lecą szpaka, jakby to był hymnik. Dzień świra albo dzień świ...
Ej! <laughs> To z beka w ogóle, nie? No plaster był hymnem rolników, to jest hit, kurwa, nie? To jest po prostu, to jest coś, czego w naszym bingo nie było, nie? Że plaster szpaka był hymnem, kurwa, rolników, nie? To jest...
Nintendo Switch. Moja niunia bierze dziwne leki, ja się nie leczy nic. Znowu ktoś pod blokiem rano krzyczy, daj się płodom żyć. Albo rolnicy lecą szpaka, jakby to był hymnik. Dzień świra albo dzień świstaka, codzień w kraju tym, gdzie mi się przyszło uczyć latać i nie chciałbym w innym. E.
Hehe. Hehe. Jest, kurwa! Wchodzi!
Choć radio znów grają, że to tylko wiosna. W powietrzu czuć zapach już najlepszych dni.
Biedna Maryla się zaraz udusi, chuj, nie? No ona nie przewidziała, że ktoś ją w maju odmrozi, kurwa. Rozumiecie, nie? Ten jej cykl, ta hipotermia czy cokolwiek, ona jest przy, ta hibernacja, ona jest, przy, jest ro, grudzień i grudzień. Maryla nie przewidziała, że, w ma, że jakby to był maj, pachniała Seska Kępa, reinkarnacja i ktoś ją w tym maju zechce wyjąć, więc no jakby słychać, że była nieprzygotowana, nie?
Choć radio znów grają, że to tylko wiosna. W powietrzu czuć zapach już najlepszych dni. Znam ciszę i krzyki na imię mi Polska. A wszystko, co było, znów wraca przez sny.
Kiedy
Ogólnie powiem tak, jak odrzucę ten taki, jak wyrzucę z głowy to takie wyobrażenie tego, że Maryla trochę tak nawija, jakby kurwa waliła dwójkę. <laughs> Przepraszam pani Marylo, ale no trochę Maryla przewija, jakby ją nagle kurwa nacisnęło. Całym szacunkiem dla pani Maryli, absolutnie, ja to mówię z uśmiechem na twarzy. To jakby to jest bardzo fajne przełamanie. <laughs> Kurwa. Przepraszam. Pani Maryla się bardzo fajnie złamała, bardzo fajnie złamała numer tą dwójką. Kurwa, nie spodziewałem się, że tak to rozegram.
A wszystko, co było, znów wraca przez sny.
Kiedy patrzę na to, co się dzieje w polskiej polityce, no to kurwa nie dowierzam, dokąd to wszystko zmierza. Większy autorytet od papieża, ksiądz Mateusz Sandomierza ma to chyba jak powie słowo harcerza.
No a dziwisz się? A ojciec Mateusz wiedział, czy nie wiedział? Dobra, niech sobie jakby Mata przewija te takie polityczne apele. No chuj, dobra, jak się, jak się chce w to bawić, ja, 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 ja na przykład uważam, że fajnie, jeżeli ktoś bardzo popularny, ktoś, kto ma jakiś wpływ, wygłasza swoje statementy, tylko no niech to dla mnie wygląda naturalnie. I na przykład dużo naturalniej dla mnie to na przykład wygląda w przypadku Grume, w przypadku yy, Taco Hemingwaya. <laughs> I dodatkowo jeszcze dochodzi to, że Mata jak przewija te polityczne teksty, to mi się wydaje, że on to, to jest taki bardzo nienaturalny w ruchu. To te jego, wiecie, miny, kurwa, jest taki bardzo, że mnie aż to bawi.
Polityce, no to kurwa nie dowierzam, dokąd to wszystko zmierza.
O.
Większy autorytet od papieża, ksiądz Mateusz Sandomierza ma to chyba jak powie słowo
No ale kurwa, ojciec Mateusz ile rowerem napierdalał, a Jan Paweł drugi po maturach tylko chodził na kremówki. <laughs> No i nie wiadomo gdzie jeszcze chodził po maturach i na co.
harcerza. Pora wyjść ze średniowiecza, wciąż zakuci w dybach. Ci, co przeszukiwano im plecak, niech się zajmie tym Genewa. Polską telewizję mimo likwidacji jebać, bo nie uczą się na błędach, nie kojarzę gorszej z debat. M A T gorący temat, mogę
No ale to jest prawda. Słuchaj, to, to jest prawda. Ja śledziłem trochę te debaty, nie? Faktycznie to, co powiedział Stanowski, to jest Jakby to nie jest to, że ja teraz, że należy po Stanowskim powtarzać, ale to jest jakby, no lepiej tego nie szło jakby dobrać słowa. My wybieramy prezydenta na podstawie, kurwa, minutowych form wypowiedzi. My tak wybieramy prezydenta. U nas tak wyglądają wybory prezydenckie. Ja wiem, że jest wielu kandydatów, nie? No ale chciałbym, żeby, nie wiem, ci kandydaci usiedli, którąś godzinę porozmawiali, nie? Po prostu porozmawiali sobie. Bez, bez tego, wiecie, nie? To też kiedyś powiedział Stanowski i ja się z tym zgodzę. Bez tych fleszy, bez tych dziennikarzy, nawet jeżeli była gdzieś kamera w, w rogu, nie? Wchodzą do pokoju, kurwa, usadźcie dziesięciu typa i niech sobie dwie trzy godziny gadają. My byśmy chcieli tego posłuchać, nie? Dajcie im gorzoły, kurwa. Po gorzole poznasz, czy morda jest warta zaufania, czy nie, czy jest dobra, czy nie, nie?
Mogę się na wolno mierzyć z nimi, choć mój free w kampusie dużo gorszy jeszcze jest niż ten Rusina w linii. Byłem młody, się na wolno mierzyć z nimi, choć mój free w kampusie dużo gorszy jeszcze jest niż ten Rusina w linii.
Co?
Mogę się
Jest o kampusie i o Rusinie z Winim? Bo Rusina miał nawinąć freestyle, kurwa, u Winiego, no i <laughs> nawinął.
z nimi, choć mój free w kampusie dużo gorszy jeszcze jest niż ten Rusina w linii. Byłem młodszy, weź na test mnie teraz, no to zobaczymy, czy coś więcej mogę wam dziś dać niż obietnice. Weryfikują faceta, tak mi mówił w ósme urodziny tata. Od małego czuję to, że coś jest ze mną nie tak. Zapamiętaj ksywę Mata, czyli Mata. Jeśli nie daj Boże zginę za wcześnie, za mało lata jeszcze. I wiesz kurwa co ostatnio coraz częściej przez to nie śpię, bo za rogiem już dwadzieścia pięć, a przecież jestem dzieckiem wychowanym na erze SoundClouda i na Vaporwave.
Maryla, Maryla, Maryla! Zapomniałem o niej! Patrzcie to!
Większość z moich idoli umarła, będzie młoda wiecznie. A. I chyba właśnie przez to chciałbym zostać prezydentem. Potrzebuję nowe misje, które zdejmą z szyi pętla. Zawiążą krawat albo muchę, albo chain z orzełkiem.
Choć radio znów grają, że to tylko
Ja! <laughs> Co tu się odjebało? Kacperczyk wiezie Marylę Rodowicz?
Muchę albo chain z orzełkiem.
Choć radio znów grają, że to tylko wiosna. W powietrzu czuć zapach już najlepszych dni.
Ale widać, że pani Maryla no nie do końca jest zadowolona z tego, że ją w maju wybudzili, tak zwanego snu zimowego, no ale chuj, nie?
Znam ciszę i krzyki na imię mi Polska.
A to Matczak jedzie!
Co było, znów wraca przez sny.
<laughs>
Miałem nie zdawać, potem puchę grzać, a jestem gotem. Dzwoni menadżer, że garze, mamy milion za koncert. Nie idzie w parze z tym życiem, to co na horyzoncie. Możemy wydać ci płytę, nie będę twoim ojcem. Miasto Warszawa jak wszędzie, raz pada, raz słońce. Zeszliście na manowce, do tego jak w stadzie owce. Wiem, że wam dałem na mnożenie hajsu za wzorce. Pojebaliście proporcje w swojej kserokopiarce. Yeah,
Jeszcze pani Edy, jeszcze pani Edyta, jeszcze pani Maryla wchodzi. Ogólnie jest jakby największym minusem tego numeru, mimo wszystko, to jest to, że jest on kurwa długi, cztery minuty.
yeah.
Choć radio znów grają, że to tylko wiosna. W powietrzu czuć zapach już najlepszych dni. Znam ciszę i krzyki na imię mi Polska. A wszystko co było znów wraca przez sny.
Ej, to był Olise z Bayernu?
Przez sny.
A nie.
Znów grają, że to tylko wiosna. W powietrzu czuć zapach już najlepszych dni.
Nie no, fajny numer. Początkowo refren pani Edyty... Kurwa, przepraszam, czemu ja cały czas myślałem o pani Edycie. Pani Maryli Rodowicz był taki... Był okej, ale żeby odrzucić tę taką świadomość i takie, to takie coś, co ja miałem z tyłu głowy, że pani... Jakby, to trochę brzmi, jakby była robiona dwójka, ale już ten kolejny refren już nie miałem tego wrażenia, nie? Bardzo fajny numer, długi. Uważam, że jakby był krótszy i to takie do trzech minutek to byłoby ideolo, nie? Wydaje mi się, że pierwsza zwrotka Matczaka podobała mi się najbardziej ze wszystkich. Potem już trochę było tej polityki, jakby, no, jakby ta polityka się przewijała wszędzie, no ale w tej pierwszej, wydaje mi się, ta pierwsza była najfajniej poskładana, tak, tak mi się wydaje. Nie no, fajny numer, jakby nie było tego w moim bingo, fajny. I taki Matczak, jakiego, jakiego ja lubię, bo Matczak często wypuszczał takie luźne numery, nie? Ale on w tych numerach kombinował, kurwa, nie? A tu było bez kombinacji. To wyszło na plus, w chuj. To wyszło na plus.